Wiemy z opowiadań, że dawniej na wsi w jednym domu mieszkało kilka pokoleń. Jaka recepta była na to, że się zgadzali i pomagali sobie wzajemnie?
Może ja wam, dzieci, opowiem, ponieważ dane mi było przeżyć wspaniałe dzieciństwo w bajecznym domu, krytym strzechą, gdzie drzwi były zamykane na skobel, a w domu nie było podłogi, było klepisko. I mieszkało kilka pokoleń w tym domu. I małżonkowie młodzi, i rodzice, i, i dziadkowie, i pradziadkowie, i kawaler wujek, co się nie ożenił, i, i zawsze jakaś panna, której się nie udało wyjść za mąż. Ale w tym domu, mimo że tak liczna rodzina była, była piękna atmosfera miłości, zgody, szacunku. Nie było bogato, ale jakże pięknie się rozumieli. No i nie powiem, bo byłoby nieprawdą, że tak świątobliwie żyli, że, że się nigdy nie pokłócili. Ale trzymali się e, słów Biblii: niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem. Zawsze się starali pogodzić, pojednać. W domu było bardzo i czysto przed świętami. Tę tą chałupę trzeba było wybielić, a nie było to proste, taki piec, gdzie miał tyle zakamarków, żeby to wszystko czysto oporządzić. I w tej atmosferze przygotowania na święta wieczorami schodzili się sąsiedzi, gospodynie i przy lampach naftowych opowiadali sobie różne ciekawe historie. Ja wam, chciałam wam powiedzieć, jak z kim szacunkiem zwracano się do rodziców. Dwojono im, a do starszych nawet trojono. Dwoić to wy. Ja miałam takie zdarzenie, że pojechałam do córki na uczelnię i tam ona mi coś mówi: mamusiu, dajcie wy mi, czyście mi przywiozło, przewiezła to, czy tamto, czy... i to przez to wy się zwraca, a za nią stała jej promotor, profesorka i bardzo się zdziwiła, że, że córka się tak do nas zwraca, a to dlatego, że myśmy mieli ojców, teściów i też mi się do nich zwracali dwojąc im i dzieci to słyszały i do tej pory tak już zostało. Ano troić jak, to się zwracali przez oni do starszych.
No i tak jak wam przed chwilą mówiłam, w tym bajecznym domku ja spałam z siostrą w szlufanku. A wiecie, co to jest szlufanek? Które z was wie? O proszę, <laughs> A ja spałem. Starsza, ktoś tu powiedział, starsza siostra wersalki. Na, na noc się rozkładało takie pudło drewniane, słoma tam była wyścielona, a w dzień służyła do siedzenia. I leżą z tym szlufem, leżą. Moi państwo, uważajcie! A co się tutaj powie, to posłuchajcie. A co się tutaj powie, to niech każdy się z was dowie. Łożołecko, dobry trunku, co ty robisz nam w szacunku? Przeście cierpią biedne matki, mru od głodu i te dziadki. A i nie coś nie wypiją, i może się bez ciebie obejść nijak. Poduszko, pierzyno, oddaję za gorzelido. Kuro, kacko, świderek wełny, bierz karczmarzu, dawaj pełny. Dopóty z karczmy nie wylął, dopóki ostatni głodziw nie przepił. Patrzcie ludzie na pijoka, jak lezie z karczmy na bosoka. I tak by się zataczał, jakoby gości nawracał. A i mocno się rozbijał, bo kamioni nie łamiją. Lecz gorzeła wyciążyła i pijoka przewróciła. Leży pijok w rowie, godo, świnio, twoje zdrowie. Świnio, daj mi pyska. Już się pijok ze świnią ściska i nic mu na tym nie zalega, że wieprzkowi jest kolega. Błądzi pijok w nocy i wzywa diabłów do pomocy, żeby mu diabli usłużyli i do chałupy go zaprowadziły. Więc diabli mu usłużyli i do domu zaprowadzili. Włazi pijok, kracy progi, żona chora, dzieci głodne, tu Sodoma i Gomora. Rzucił się pijok na żonę, jak zwierzę najeżone. Polną flaszką miodzy oczy, wiwat, krew się toczy, a dzieci między tą sprzeczką ratowały się ucieczką. Coś zrobił dobrego nędzny człecze na tym świecie, dziś ci w głowie wódka wierci, ale co będzie tam po śmierci? Na tym sądzie ostatecznym, sądzie strasznym, sądzie wiecznym, gdy Bóg zasiądzie w majestacie i surowo spojrzy na cię, coś zrobił dobrego nocny człecze na tym świecie.
Tu diabeł zaskoczy miodzy oczy, błyśnie po łysinie, a tu z goby ci wódka płynie. Wódka płynie jako rzeka, anioł broni, czas ucieka. Więc weźmy się do pracy, póki jeszcze czas. Przecież my nie bydlota, tylko lud Boży. Niech pijaństwo się nie mnoży, więc wykrzyknijmy wszyscy śmiało, precz ty przeklęta gorzało.
Jesienią przygotowywał dziadek, jak, jak większość chłopów tutaj w Rozdzielu, chował krowy, zajmował się rolnictwem, ale z tego nie dało się wyżywić rodziny, tylko dorabiał, był bednarzem. Ja tu przywiozłem ten warsztat, to nazywa się dziad, zaraz wam tu potem zademonstruję, zrobię stołek w międzyczasie, nim będzie trwała to, to przedstawienie, żebyście troszkę zobaczyli, jak to wyglądała ta praca dawniej naszych przodków. Dziadek jesienią wybierał się w ładną pogodę do lasu, zabierał zawsze kogoś z domu, my też jako dzieci lubiliśmy chodzić z nim, aby przygotować sobie drewna, żeby miał potem z czego robić te beczki, cebrzyki dla krów, wiadra, takie konewki, w których nosiło się wodę. I znał się dobrze na drzewie, ale dziadek bardzo uwielbiał Pana Boga za to, że stworzył las i że ma z czego robić. Jak chodził do lasu, to chwalił Pana Boga i mawiał tak sobie, że las to jest Ojciec nasz, a my dzieci Jego idziemy do Niego.
To było nie szło, a znowu chłopy jak przychodziły chłopatki, jak pierze skubały, przyszły chłopy chłopatki, no i, i opowiadali różne, i śpiewali też. I był taki, ja miałam takiego wujka strasznie, Głowowski nazywał się, długo też żył, to był dopiero cały gawędziarz. I śpiewał godzinki w kącie. My pierze skubiemy, a on śpiewał godzinki. Rzekł chłop do chłopa w przeszłości, nie być głupi, mieszaj się z miłości, bo miłość przeminie z latami, dostanie ci tylko baba z dzieckami. Ja bym ci radził, żyj się z rozsądku, przynajmniej w życiu cieszyć się w majątku.
Chłop poszedł do wróżki i bardzo prosił, żeby mu zawróżyła. Ale nie bardzo chciała, ale tak nalegał, że w końcu się dała namówić i mówi, no, mam dwie wiadomości dla pana, dobrą i złą, od której zacznę? No to mówi, że od dobrej. To mówi, jak pan umrze, będzie pan śpiewał w chórze kościelnym, w chórze anielskim. O, jak się chłop ucieszył. A druga jaka wiadomość? Ano mówi, że pierwsza próba już jutro. <laughs>